Dobra, teraz odwrócimy. Ok, i w drugą stronę.
Czy istniejemy od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czyli już kilkanaście lat. Mieliśmy parę momentów reaktywacji zespołu i generalnie to wszystko się dzieje różnymi zrywami. Teraz ostatnia reaktywacja nastąpiła w dwa tysiące czwartym roku i od tej pory jakoś regularnie dajemy koncerty nie tylko w Polsce, ale też wyjeżdżamy. Graliśmy na Białorusi, na Ukrainie, mieliśmy dużą trasę po Rosji. Ostatnio graliśmy w Trento. Wreszcie zaczęliśmy podróżować samolotami. To jest jakby nasza taka duża fascynacja i pasja. I właśnie ostatnio się tak złożyło, że w tym miesiącu marcu pięć razy lecieliśmy samolotem i to jest dla nas super jakby przeżycie, bo kiedyś wymyśliliśmy sobie po tej ostatniej reaktywacji termin na to, co gramy, aeropunk, czyli jakby kult takiej, takiego powietrza, lotów samolotowych, jednocześnie idea patrzenia na wszystko, co tu się dzieje na, na ziemi, jako po prostu yy, idea patrzenia na wszystko z góry, z lotu ptaka. Z tymi zalotami cywilnymi, które powodują, że ludzie się otwierają na rozmaite rasy, na rozmaite przestrzenie, nie ma barier narodowych, nie ma barier jakby rasowych. Ludzie się przemieszczają w ciągu dwóch godzin, czy w ciągu ośmiu, jest jetlag, jest wszystko i nagle się orientują, że wszystko jest tak samo, że jesteśmy tacy sami pod każdą szerokością geograficzną, że, że wszystko, co do tej pory nam mówiono, jest jedną totalną bzdurą, że to nie ma sensu. Właśnie ta idea tego mi jest bliska, i, a samolot jest tego symbolem. Napisałem piosenkę, która być może będzie na naszej płycie, która będzie niestety miała tytuł Pożegnanie ze światem, ale, ale ma to dla mnie duże, duże znaczenie, że być może będzie to może nie, nie ostatnia płyta, ale jakby ostatnia płyta, gdzie chcia, chciałbym się z zespołem, z chłopakami zespołu rozprawić ze wszystkimi światowymi rzeczami, które nas tutaj irytują i, i zacząć już na, nasz nowy etap, czyli jakby yy, żegnamy się z tym światem i chcemy przywitać coś nowego, otworzyć się na zarówno muzycznie, jak i tekstowo, i jakby ideowo i mentalnie na wszystkie inne rzeczy, które się otwierają, kiedy już jesteś powyżej jedenastu kilometrów nad ziemią.
Mówimy albo prozą, albo poezją. Ja bardziej to nazywam mową wiązaną, a jeżeli ktoś to nazywa poezją, to już jest jego problem. Mowa wiązana ma to do siebie, że czasami się rymuje, czasami nie. Chodzi o pewien taki słowotok, o takie jąkanie się, o, o krzyk, o, o jakieś rzężenie różnych słów, które się zbijają w jakąś taką miazgę i staram się, żeby to było jakby adekwatne do tego, co, co zobaczyłem. Ja jestem takim transformatorem, który to przekłada na takie słowa, które tak jak umiem, śpiewam na scenie, czy piszę w swoich tam wierszach, czy tekstach, czy mowie wiązanej. Wiadomo, że, że tekst piosenki rządzi się swoimi prawami. Nie jest to jakby, nie jest to wiersz, tylko jest to tekst piosenki, który musi wchodzić w rytm, w rytm muzyki. Idea, idea tekstu jest pierwsza, po czym następuje melodia i później jakby to wspólnie robimy na próbach, że, że to w sumie działa i jest emocja. Najbardziej zależy mi na tym, żeby to działało na koncertach i żeby ta energia, która jest taka stuprocentowa na koncertach, żeby udało się tą energię wrzucić także w, w, w moment, kiedy nagrywamy to w studio. Jest to trudne, ale chcemy próbować. Idea mojego tworzenia i idea tworzenia muzyki mojego zespołu polega na tym, że wszystko robimy na własnych warunkach i my dyktujemy warunki. I być może dlatego nie jesteśmy znani, być może dlatego nie jesteśmy zbyt popularni, ponieważ stawiamy sobie takie, a nie inne warunki. Jest to jednocześnie nasze życie i nasza pasja, która się nie przekłada na jakieś finanse, czy jeżeli kiedyś uda nam się z tego dobrze jak utrzymać, będę szczęśliwy. Natomiast zaczynając to i cały czas nie wierzę, że jakby pienien- nie wierzę w to, że pieniądze są motorem tego, co ja robię. My, my jakby mamy taką okazję, że zaprosił nas do gry na swoich dwóch koncertach, znaczy na otwarciu dwóch wystaw, ponieważ jakoś się zbiegły różne fascynacje. Bardzo szanuję to, co robi ten człowiek i uważam, że to jest bardzo ciekawa propozycja yy, dla wszystkich, którzy się interesują sztuką. Natomiast nie chcę o tym w tym sensie mówić, że to jest zupełnie poza jakby wszystkimi rzeczami, które można nazwać. To jest ciekawa, ciekawa współpraca, tak jakbyś chciał powiedzieć o, o tym, że jakbyś chciał nazwać jakieś relacje między kimś, tego się nie da nazwać. Tak to się dzieje i nie umiem o tym powiedzieć.
Nie czuję się Polakiem, czuję się po prostu kosmopolitą. Nie interesuje mnie jakakolwiek narodowość i nacja. Interesuje mnie coś, co można nazwać kosmopolityzmem, bez żadnych idei politycznych, tylko otwarciem się na wszystkie rasy, otwarciem się na wszystkie idee, na, na istota tkwi w miksie, jak powiedzieli kiedyś twórcy Cyberpunk i, i to jest bardzo ciekawe dla mnie i, i w to wierzę, że kiedy wszystkie kultury się zmiksują, kiedy ludzie będą po prostu ciekawi innych kultur, wytworzy się wreszcie, ludzkość wróci do tego pierwotnego stanu, kiedy nagle się okaże, że kolor skóry czy język nie jest taki istotny, że bardziej ważne jest to, że można coś zrobić pożytecznego, żeby to się jeszcze jakoś kręciło dalej. Jestem szczęśliwym człowiekiem, nie potrzebuję pieniędzy. To nie jest dla mnie ważne. Mam już trzydzieści siedem lat i uświadomiłem sobie, że pieniądze są najmniejszą rzeczą, którą potrzebuję. Bardziej mi zależy na innych sprawach, na zostawieniu jakiejś kolejnej płyty, kolejnej książki czy kolejnego produktu, który być może będzie jakimś sygnałem i jakąś informacją dla kogoś innego, że, że żyli kiedyś tacy ludzie jak moi koledzy z zespołu i ja i mieli coś do przekazania. To jest, to jest jedyna jakaś taka mała satysfakcja, dla której warto robić według mnie to, co ja robię z chłopakami.